Skoki narciarskie dają zawodnikom olbrzymią radość latania. Czasem jednak przychodzi przełknąć gorzką pigułkę wylądowania na buli. Zapraszam na ranking pięciu najgorszych skoków dwudziestego pierwszego wieku. Pierwszym pechowcem można nazwać Stefana Hulę, który podczas konkursu w Zakopanem w dwa tysiące siódmym roku nie poradził sobie z presją dwudziestopięciotysięcznego tłumu i zepsuł skok. Brak normalnego wbicia sprawił, że Stefan po prostu przejechał przez próg, a długość sześćdziesięciu ośmiu metrów zawdzięcza jedynie prędkości, jaką udało mu się osiągnąć na rozbiegu. W sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym zajął odległe sześćdziesiąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Kolejnym zawodnikiem, który po prostu klepnął bólę, jest Vincent Descombes-Sevoie, a miejscem pechowego skoku jest oczywiście Kuusamo. Loteryjne warunki i trudność skoczni sprawiają, że to właśnie na Rukatunturi oglądaliśmy najwięcej poniżej siedemdziesięciometrowych skoków w Pucharze Świata. Niestety skok reprezentanta Francji również można nazwać jako totalne przejechanie progu, a warunki atmosferyczne, przynajmniej w tym wypadku, nie odegrały decydującej roli, bo przecież z pustego i Salomon nie naleje. Odległość Savoie to sześćdziesiąt trzy metry. Kto powiedział, że krótkie skoki zdarzają się tylko outsiderom? Największe gwiazdy także miały swój moment słabości. Sven Hannawald weekendu rozpoczynającego sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy na pewno nie zaliczy do udanych. Świeżo upieczony zwycięzca wszystkich konkursów w turnieju czterech skoczni, również w Kuusamo, osiągnął swój najgorszy rezultat w karierze. Bo takim można uznać skok na pięćdziesiąt osiem metrów. Jeszcze gorszym rezultatem popisał się Frank Leffler w dwa tysiące pierwszym roku na starej skoczni Bergisel o punkcie konstrukcyjnym usytuowanym na sto ósmym metrze. Niemiecki skoczek stracił równowagę w pozycji dojazdowej i po prostu spadł z progu. Niestety nie udało mu się uzyskać stabilności w locie i skok zakończył upadkiem na czterdziestym piątym metrze. Na szczęście umiejętnie położył się na plecach i uniknął poważniejszych konsekwencji. Jeszcze krótszym skokiem popisał się Juri Tepes w serii kwalifikacyjnej przed konkursem turnieju czterech skoczni w Bischofshofen w dwa tysiące dwunastym roku. Tutaj jednak główną rolę odegrały warunki atmosferyczne, a konkretnie mokry, zalepiający tory najazdowe śnieg. Wielu skoczków miało problemy z utrzymaniem odpowiedniej pozycji najazdowej, jednak największym pechowcem okazał się Słoweniec Juri Tepes, którego przytrzymało na tyle mocno, że ratując się przed upadkiem wylądował w okolicach trzydziestego metra. Największym pechowcem można jednak nazwać Takanobu Okabe. W dwutysięcznym roku na skoczni w Kuopio Japończyk pokazał, że można skoczyć jeszcze krócej. Dwudziestometrowa odległość Okabe do dzisiaj pozostaje niepobitym antyrekordem w zawodach rangi Pucharu Świata. Jak sądzicie, czy ten antyrekord zostanie kiedykolwiek poprawiony? Potraktujcie to z przymrużeniem oka i napiszcie, kto i gdzie może tego dokonać. W opisie filmu zamieszczam także informację o grupie fanów kanału Jumper T V, Skoczkowie Jumpera, która powstała właśnie na Facebooku, a także oczywiście odsyłam Was do mojego Snapchata. Zachęcam, bądźcie na bieżąco, bo na kanale naprawdę dużo się będzie działo w najbliższym czasie.